Ta praca na mnie wpływa tak w sumie relaksacyjnie po tej robocie, którą wykonuję, gdyż pracuję w Państwowej Straży Pożarnej. Uspokaja, wycisza, pozwala po prostu zapomnieć o krzywdzie innych i cierpieniu. Także polecam wszystkim taką odskocznię. Zaczęło się to w sumie przez kolegę z pracy, który chciał sobie na drzwiach do piwniczki, jest myśliwym i chciał sobie wypalić głowę jelenia. No i pomyślałem, że mu pomogę w tym. Jak mu pomogłem, także to głowę dokończyłem już całkowicie ja. Powiedział mi, że mógłbyś na tym zarabiać i tak po prostu moja przygoda z pirografią się zaczęła. Ja pracuję sobie na pirografie, chyba jednym z najprostszych pirografów. Ogólnodostępny, od Allegro poprzez jakieś większe hipermarkety czy inne jakieś tam sklepy, po prostu gdzie można zakupić dany sprzęt. Ten pirograf rozgrzewa się do temperatury 550 stopni. Jest to stała temperatura. Dzięki temu, że temperatura jest stała, pociągnięcia i cienie uzyskuje się po prostu przez szybkość przesuwania pirografu po desce. Z Mariuszem Pudzianowskim wyszło to tak, że jakoś spisaliśmy się na Facebooku i po prostu zapytał, czy wykonuję takie prace i ten. Wtedy wyszło, że tak. Podczas rozmowy telefonicznej wyszło, że chciałby <laughs> zamówić taką pracę i wybraliśmy odpowiednie zdjęcie. Chłopaków z Big Cyca poznałem przez Krzyśka Skibę. Praca tak mu się spodobała, że po prostu zamówił kolejną na 30-lecie jakiegoś tam zespołu, z którym się tam przyjaźnią. A teraz akurat zamówili kolejną pracę dla swojego przyjaciela. Nietypowym zamówieniem była taka praca do Norwegii, gdzie na trepach schodów wypalałem gołe stópki biegnące na górę.
Polecam wszystkim spróbowanie czegoś takiego. Na początku, żeby się nie zrazili, bo początki są trudne. Gdyż samo po prostu to, że znalezienie odpowiedniego gatunku drewna, które by komuś spasowało pod wypalanie, też jest ciężkie. Ja zaczynałem od świerku, gdyż po prostu był najtańszy i w sumie ogólnodostępny. I chyba dzięki temu po prostu tak wyćwiczyłem wypalanie, że teraz już mogę uzyskiwać jakieś tam konkretne wzory, bez jakichś większych trudności. Chyba najbardziej lubię wypalać zwierzęta, bo twarze ludzkie nie wybaczają błędów. Tak samo <laughs> jak drewno też nie lubi wybaczać błędów. A przy zwierzynie na przykład jeżeli przypalimy jakoś tam bardziej sierść czy ten, to idzie jeszcze to jakoś zakamuflować. Jeżeli komuś tam przypalę ucho czy oko, także <laughs> ciężej jest to wymazać.